Witam Was, moi drodzy, w piątkowy wieczór. Zapraszam do modlitwy ignacjańskim rachunkiem sumienia. Dla tych, co nas odwiedzają po raz pierwszy w ten piątkowy wieczór na rachunku sumienia, to jest taki kwadrans spotkania z Panem Bogiem. Ja w kolejne kroki, jest ich 5, tego rachunku sumienia wprowadzam. Potem zostaje taki czas ciszy, w którym możemy sobie już osobiście te kroki realizować, każdy w spotkaniu z Panem Bogiem osobiście. Życzę Wam dobrej modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pierwszy krok rachunku sumienia to wdzięczność za otrzymane dobrodziejstwa, więc kochani, teraz patrząc na Pana Jezusa, w Nim, z Nim, przez Niego dziękujmy dobremu Ojcu za otrzymane dary. Chodzi tutaj o to, żeby naprawdę bardzo wyraźnie zwrócić się w kierunku Pana Boga, żeby przypomnieć sobie otrzymane łaski. Pamiętajmy, że te łaski, za które możemy dziękować, mogą być przyjemne w odbiorze i nieprzyjemne. W sensie są takie łaski, które są samą radością dla nas, ale są też takie łaski, które rozpoznajmy, że coś było dla nas dobre, coś jest dobre, bo nas sprowokowało do wzrostu. I to też jest dar, to też jest łaska. Więc dziękujmy zwróceni w kierunku Boga, zwróceni w kierunku Jezusa czy Ojca. Wymieniajmy te dary, dziękujmy, ale też gdyby serce stało się całe wdzięczne, to wystarczy trwać po prostu w postawie wdzięczności, już nie trzeba nic mówić. Mamy teraz na to dłuższą chwilę.
Drugi krok rachunku sumienia to prośba o światło. Prosimy Ducha Świętego, żeby pomógł nam rozeznawać, co jest Bożym poruszeniem, co nie jest, rozeznawać nasze odpowiedzi na te ruchy duchowe, które w naszym sercu się dzieją. Ale ta prośba o światło jest też stanięciem w takiej dużej pokorze, powiedzeniem: Panie Boże, ja potrzebuję Twojej pomocy, żeby w tym świecie duchowym się poruszać. Potrzebuję Twojej łaski, Twojej mądrości. Walka z nieprzyjacielem nie jest czymś łatwym. Potrzebuję namaszczenia Twojej mądrości do tego, więc proszę Cię, przyjdź Duchu Święty teraz. Pomóż nam wszystkim widzieć, rozpoznawać, co jest wolą Ojca, a co nią nie jest. Pomóż nam rozpoznawać nasze odpowiedzi na słowo Ojca i nasze braki tych odpowiedzi. Przyjdź Duchu Święty, pomóż nam też stawać w prawdzie, pokonywać wszystkie opory przed tym stawaniem w prawdzie. Przyjdź Duchu Święty. I kolejny krok rachunku sumienia, trzeci, to jest taka Boża retrospekcja. Postarajmy się przywołać jakieś dwa, maksymalnie trzy wydarzenia, w których, no jak teraz sobie je przypomnimy, to będziemy wiedzieli, że tam się coś istotnego zadziało. Że to miało znaczenie na naszą relację z Bogiem, to coś, co się stało. I przyjrzyjmy się temu, czy coś się wydarzyło, myśmy jakoś na to zareagowali, to czy to nasza reakcja, ta nasza odpowiedź na te poruszenia była taka, która nas do Boga przybliżyła, czy taka, która nas od Niego oddaliła. Więc pierwsza część to przypomnienie sobie tych sytuacji. Potem powiem, co zrobić z tym dalej. Teraz przez chwilę sobie przypominamy.
Kiedy już takie pojedyncze sytuacje mamy w naszej pamięci, to teraz chodzi z nimi o to, żeby je razem z Panem Bogiem, z Panem Jezusem albo z Dobrym Ojcem obejrzeć, razem na nie popatrzeć. Popatrzeć w taki sposób, żeby zobaczyć też Jego, Jezusa czy Ojca, Jego reakcję na to wydarzenie, na naszą odpowiedź w tym wydarzeniu, na to, czy my byliśmy wierni temu, co szlachetne, temu, co pełne pokoju, czy też poszliśmy za tym, co wnosi niepokój, co jest jakimś pomniejszeniem tego, co dobre, jest jakimś czymś mniej szlachetnym, mniejszym, małostkowym, jest jakimś własnym interesem nieraz. Więc temu się teraz przyjrzyjmy w prawdzie, przy Bogu, z Nim rozmawiając, z Nim też, Jego też pytając, czy pokazując Mu, jakie motywacje nami kierowały. Czy była to miłość, czy coś, co miłością nie jest.
W takiej rozmowie dość naturalnie rodzi się reakcja albo uwielbienia, wdzięczności za to, że udało mi się zsynchronizować z sercem Ojca i odpowiedzieć na Jego miłość, albo też jakiś rodzaj skruchy, takiego przepraszam. Przepraszam, które przypomina dziecko, które przed Ojcem się przyznaje do błędu. Przepraszam, w którym jest od razu przyjmowanie przebaczenia, bo ze strony Ojca to przebaczenie jest, więc to jest właśnie czwarty krok rachunku sumienia. Trwanie w tym uwielbieniu, albo w tej skrusze, albo w jednym i drugim. Zależy, jak to się w naszym sercu podziało. Więc teraz trwajmy przed Bogiem w naszym przepraszam albo uwielbiam. I oddajmy Mu w tym samych siebie.
Zwłaszcza w tej skrusze, jeśli ją mamy w sercu, można potrwać trochę dłużej. To tak jak nieraz jakieś nasze trudne doświadczenia, uczucia koją się jakby w chwili, kiedy do kogoś się przytulimy, poczekamy, aż to się wszystko poukłada, więc tak możemy trwać w Ojcu, aż się w nas to poukłada. Ale też kończymy rachunek sumienia, piąty krok, wyjściem w jutro. Ja po prostu się pomodlę o to jutro, tymi albo podobnymi słowami można zakończyć rachunek sumienia. Panie Jezu, ja chcę być bardziej jak Ty jutro, bardziej mieć serce wrażliwe na głos Ojca, bardziej wierne, ufne, że to, do czego mnie Ojciec powołuje, przyniesie życie i dla mnie samego, i dla innych. Naucz mnie też rozpoznawać to, co jest głosem nieprzyjaciela, co mnie odwodzi od woli Ojca i to odrzucać. Nie chcę zasmucać serca Ojca. Proszę Cię, pomóż mi w tym. Bo Ty żyjesz i królujesz na wieki wieków. Dzięki za wspólną modlitwę. Zachęcam do tego, żeby nasz kanał subskrybować, dać kciuka w górę, udostępnić komuś ten materiał, nacisnąć dzwoneczek. I to niezależnie od tego, na którym kanale nas oglądacie. Jak jesteście na Jezuitach, to super. Jak jesteście na Mocnych w Duchu, też super. Ale warto zajrzeć na ten drugi, no i tam też subskrybować, kciuk w górę i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że do zobaczenia.